Samorząd gminy Gorzyce zakończył bardzo ważną inwestycję drogową. Ulica Szkolna została gruntownie przebudowana. Dzięki wykonanym pracom poprawi się komunikacja i bezpieczeństwo. Gmina Gorzyce mogła zrealizować inwestycje dzięki pozyskaniu środków z Funduszu Dróg Samorządowych. Jak prezentuje się zakres wykonanych robót? Ulica Szkolna od wielu lat wymagała modernizacji. W ramach inwestycji wykonano szereg prac, dzięki którym poprawi się komfort życia mieszkańców oraz sama estetyka tej części gminy. Bardzo dużym wyzwaniem było odpowiednie odwodnienie terenu.
W ramach prac wykonano rów kryty służący do odprowadzenia wody, jak również zmodernizowaliśmy całe odwodnienia, rowy odkryte przy ulicy Szkolnej. Musieliśmy wyprowadzić z tej ulicy wodę w kierunku rowu melioracyjnego, który znajduje się na ulicy Krętej. Przedłużony i zmodernizowany w tej części, gdzie chodnik był, to został zmodernizowany. Dobudowany został chodnik od szkoły podstawowej nr 1 w Gorzycach do ulicy Wrzawskiej. Wykonane zostały wjazdy do posesji.
Prace zostały rozpoczęte w lutym i przebiegały zgodnie z planem. Samorząd gminy Gorzyce pozyskał na realizację inwestycji duże dofinansowanie. Dzięki temu zakres przeprowadzonych prac mógł być tak szeroki.
Zadanie było realizowane z udziałem dotacji ze środków Funduszu Dróg Samorządowych. Koszt całkowity tej inwestycji 1 345 700 złotych. I uzyskaliśmy tu dofinansowanie w wysokości 942 tysiące złotych, to było 70% dofinansowania. Inwestycja bardzo długo oczekiwana przez mieszkańców sołectwa Gorzyce zwłaszcza. Przypomnę, że to jedna z najstarszych naszych ulic w Gorzycach i z którą mieliśmy najwięcej problemów.